Hej, zajmujesz się transportem albo chcesz dopiero zacząć? Zapominanie o zleceniach, puste przejazdy ciężarówek, spam w skrzynce mailowej. Z tym trzeba sobie poradzić. Dlatego istnieją programy, które robią tak zwany porządek. Opowiem Ci, jak ułatwić sobie pracę. Po pierwsze, musisz mieć coś do planowania i zarządzania transportem. Coś, co pokaże Ci wszystkie zlecenia, kontrahentów, ładunki i trasy, wszystko w jednym miejscu, bo Excel już dawno nie wystarcza. Po drugie, monitoring floty. Mowa tu o pełnym wglądzie. Jak jeździ, ile pali i czy nie marnuje czasu na parkingach. To są konkretne dane, które dają oszczędności. Trzecia rzecz, czas pracy kierowcy. Każdy kierowca ma limity, przerwy i obowiązki. Musisz to kontrolować nie tylko, żeby nie dostać kary, ale po to, by móc dobrze planować i trzymać się terminów. Do tego wszystkiego dochodzi ewidencja kosztów. I faktury, i rozliczenia z kierowcami. To też powinno być spięte z systemem, który nie zrobi z tego operacji na tydzień. I jeszcze przepisy, opłaty drogowe, zgłoszenia przewozu paliw czy alkoholu. To nie są dodatki, to jest obowiązek. I teraz najważniejsze. Na dobry początek nie musisz inwestować w milion systemów. Wystarczy, że wybierzesz ecotruck. Masz tu wszystko, czego potrzebujesz na start. Monitoring floty, płatności e-toll, obsługę czasu pracy kierowcy, zgodność z przepisami. Masz pytania? Napisz w komentarzu.